Avatar World czy Toca Life World? W której z tych gierek znajdę lepszy świąteczno-zimowy klimat? Gdzie ulepię lepszego bałwana? Gdzie znajdziemy ładniejszą choinkę, którą będzie można ubrać? W której z tych gierek będą lepsze świąteczno-zimowe stroje? No i gdzie zrobimy lepszy świąteczny domek? Głosujcie, ale przede wszystkim obejrzyjcie cały odcinek do końca, aby zobaczyć moje porównanie.
No i zacznijmy od sobie od świata Toca Life World. Tutaj niestety cały ten świat nie ma żadnego takiego klimatu świątecznego, ale punkt numer jeden to jest choinka. No i tutaj taką mamy przepiękną choineczkę, spójrzcie tylko. Ja wiem, póki co wygląda normalnie, ale wystarczy jeden przycisk, no i nasza choinka jest przepięknie już ubrana. Dodatkowo pod naszą choineczką mamy jeszcze ukryte prezenty. Ciekawi, co tam się skrywa? No to szybko otwieramy. To są prezenty, które są po prostu ubraniami. Szybciutko zobaczmy jakąś stylówkę, możemy się ubrać na różowo. Możemy ubrać taką fioletową kurteczkę i kaptur. Możemy też ubrać o takie fajne, na przykład pomarańczowe nauszniki. Dodatkowo w świecie Toca Life World oczywiście możemy zbudować swój przepiękny domek. No i bierzemy choineczkę. Tutaj mamy wybór, albo bierzemy choinkę taką tradycyjną zieloną, albo taką niebieską mroźną. Dajcie koniecznie znać na dole w komentarzu, która choinka podoba Wam się bardziej. Mamy również bałwana, mamy tutaj mnóstwo ozdób. Naprawdę, jeżeli się postaramy, możemy stworzyć niezapomniany i przepiękny pokoik. No spójrzcie, to troszeczkę wygląda teraz jak takie miejsce do zrobienia jakiegoś przepięknego, świątecznego zdjęcia. No i oczywiście na naszej choince mogą wylądować jeszcze dodatkowe ozdoby. Mamy tutaj mnóstwo kolorowych bombeczek. Choinka sprawdzona, to teraz czas przenieść się do zimowej krainy, no i zobaczyć bałwana. A propos choinki, to tutaj również jest taka choinka, w której możemy zaświecić lampeczki, no i znaleźć pod nią malutkiego krampetsa skrzata. No dobra, mówiłam o tym bałwanie, no to zaczynamy. Dwie kule, trzecia jest tutaj schowana. Teraz czas na ręce. Jeden patyczek i drugi patyczek jest tutaj. No i mamy bałwana. Dodatkowo możemy jeszcze tutaj porozrzucać śnieżynki i zrobić takiego miniaturowego bałwana. A do tego wszystkiego jeszcze psiaka. Patrzcie na to. A, jak fajnie to wygląda. Ile mamy tutaj bałwaników? Punkt numer dwa zaliczony, to teraz czas na świąteczne ubrania. Zaczniemy sobie od stroju elfa, który jest schowany tutaj w szufladzie. Strój elfa jest przepiękny, zobaczcie, taki zieloniutki. No a resztę stroju mamy gdzieś tutaj schowane na naszej poczcie, a dokładnie mamy tutaj takie jakby różki. Dodatkowo mamy jeszcze mnóstwo ozdób. Pierwszy strój zrobiony. Szukamy teraz kolejnych. Możemy mieć świąteczną czerwoną piżamkę. Możemy się przebrać za świętego Mikołaja. Tutaj wzięłam takiego y, dziadka.
który może się za niego przebrać. Możemy mieć na przykład strój ciastka, a nawet być gigantycznym prezentem. No muszę przyznać, że te stroje świąteczne w świecie Toca Life World są naprawdę super. No i punkt numer cztery. Zrobiłam już taką świąteczną inscenizację. No i dokończmy nasz świąteczny pokoik. Sprawmy, aby tutaj było naprawdę fajnie i klimatycznie. Łóżko oczywiście powinno być takie przepiękne, czerwone. Do tego dajmy sobie jeszcze jakiś stoliczek nocny. Może pójdziemy w klimat właśnie taki drewniany, więc damy sobie o taki tutaj stoliczek. Koniecznie musi się pojawić jakiś dywanik, a ze świętami kojarzy mi się właśnie kolor czerwony, więc damy takie czerwone serduszko. Czy mamy tutaj jakąś fajną szafę, która będzie nam pasować? Mamy taki regał, no to ustawmy go sobie tutaj z tej strony. Ten oto regał, a w tym regale ustawimy sobie jakieś świąteczne ozdoby. Zobaczmy, co my tutaj mamy świątecznego jeszcze. Mamy jeszcze jedną laskę cukrową, mamy takie skarpetki, dziadka do orzechów, jeszcze małą taką choineczkę, jeszcze jedną skarpetkę i możemy jeszcze dorzucić skarpetkę w takie kropeczki. I na koniec jeszcze jakieś świąteczne kwiatki. Powinna być tutaj chyba gwiazda betlejemska. Mamy ją, mamy, zobaczcie, jaka jest wielka, gigantyczna. Postawimy ją sobie tutaj na tym naszym stoliczku, a obok jeszcze coś takiego. No i mamy to, świąteczny pokój zrobiony. Oczywiście wraz ze świątecznymi postaciami, które od razu tutaj wrzucam. Toca Life World sprawdzone, to teraz przechodzimy do Avatar World. No i tutaj już od początku widzimy świąteczny klimat. Naciskam play i przechodzimy do świata Avatar World, który jest mega, mega świąteczny. Pada śnieg, każda lokacja jest ozdobiona. Mamy tutaj pierniczki, mamy choinki, mamy czapeczki świętego Mikołaja, no wszystko po prostu wygląda bajecznie. Ale punkt numer jeden to jest choinka. I z tej okazji przenosimy się do lasu, prosto do pana Drwala, który nam, o właśnie, wytnie taką choinkę z lasu. Tych choinek jest tutaj naprawdę dużo, no i możemy sobie wybrać, czy chcemy taką jasną, czy chcemy taką ciemniejszą, czy chcemy w ogóle taką bardziej rozłożoną. Możemy wybrać, możemy ją ozdobić, no i przede wszystkim możemy ją ze sobą zabrać. Ale żeby ją ozdobić, potrzebujemy specjalnego pakietu świątecznego, który właśnie zatwierdzam, który właśnie przyjmuję, no i zobaczcie na to. To jest największa, największa, gigantyczna paczka. Mamy tutaj w zasadzie dwie takie paczuszki. No i najpierw rozpakujemy sobie tę, bo tutaj mamy kolejną choinkę. Tutaj mamy specjalną maszynę do robienia bombeczek. Możemy sobie wybierać odpowiednie kolory. Ja postanowiłam, że moja choinka będzie najbardziej kolorowa na świecie i każda bombka będzie innego koloru, tak aby choinka była mega, mega kolorowa.
Jeszcze weźmiemy sobie taką jasno-zieloną. O, koniecznie musi być czerwona. Tutaj jeszcze fioletowa. No i przepiękna choinka jest już ubrana. No a tutaj mamy jeszcze tę drugą choinkę od naszego drwala, więc szybciutko robię bombeczki i wieszam je jeszcze dodatkowo na tej mojej choince. No i dajcie znać, choinka w świecie Toca Life World czy choinka w świecie Avatar World, która bardziej Wam się podoba. Wyciągam tutaj kolejne rzeczy. Tutaj jest miejsce na robienie prezentów. Możemy sobie zrobić taką o bombeczkę, a następnie ją pięknie zapakować. Jest choinka, to teraz czas na bałwana, jesteśmy na śniegu, no i lepimy sobie kuleczki. Możemy nimi podrzucać, możemy, słuchajcie, nawet w kogoś innego rzucić, no ale najważniejsze jest zrobić kuleczkę. Teraz musimy ją odłożyć, no bo z takiej małej kuleczki przecież nie zrobimy bałwana. Musimy zrobić kolejną śnieżkę, a następnie ją ze sobą połączyć, tak aby ta śnieżka była jeszcze większa. Spróbujmy jeszcze jedną tutaj dołożyć, no i nasza śnieżka jest jeszcze większa. Dzięki temu mamy już y, jakby dół naszego bałwana. Teraz łączymy kolejne śnieżki, mamy już brzuszek, a żeby zrobić głowę, sięgamy sobie po kartkę, po nożyczki i musimy ją sobie szybciutko wyciąć. No i mamy zrobioną przepiękną głowę śnieżnego bałwana. Bałwan w świecie Toca Life World czy w Avatar World? Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu. Czas na świąteczne stroje. Bierzemy do ręki wełnę, no i zaczynamy robienie świątecznych sweterków. Mamy sweterek z takim oto ciastkiem. Bierzemy kolejną wełnę i robimy sobie teraz sweterek z bałwankiem przepięknym. A to nie koniec, bo następny sweterek to będzie sweterek, który przypomina choinkę. No i ten podoba mi się chyba najbardziej. Możemy go od razu sobie założyć. No chyba że Wam spodoba bardziej się ten oto sweter, który wygląda jak prawdziwy zapakowany prezencik. Ale poczekajcie, bo co do świątecznych strojów, to tutaj mamy przepiękny ich wybór. W świecie Toca Life World zrobiliśmy sobie strój skrzata, to tutaj również taki zrobimy. Ubieramy sobie takie oto spodenki, do tego buciki. Mamy również y, chyba jakieś rękawiczki, tak mi się wydaje, chociaż nie do końca jestem pewna, co to jest. No i oczywiście czapka na głowę. No i nasz przepiękny tutaj y, skrzat elf jest gotowy, który nawet potrafi wyczarować prezencik, żeby komuś dać jakiś przepiękny upominek. No i zrobimy jeszcze jeden strój. Tutaj mamy jeszcze stroje dla dzieci, dla zwierzaków, dla bobasków, a my zrobimy panią Mikołajową. Mamy tutaj przepiękne y, taką sukienkę. Teraz musimy dorzucić do tego buciki. Zakładamy na nóżki. O, w ten sposób.
Mamy też mm, o, jakąś taką piękną ozdobę, do tego okulary na nos, a na głowę przepiękną opaskę. No i dajcie znać, bardziej podobają Wam się stroje w świecie Toca Life World czy w Avatar World? Punkt numer trzeci zrobiony, czyli stroje, choinka, bałwan. No to teraz czas na świąteczny pokój. Co my możemy tutaj zrobić? Przede wszystkim chciałabym, żeby tutaj pojawiły się jakieś prezenciki. Postawimy je tutaj obok kominka. Zapakuję tutaj po prostu kilka bombeczek i ustawię je tutaj z tej strony. Następnie sięgamy ponownie tutaj do naszego pudełka. Tutaj mamy scenę do robienia zdjęć, ale jej nie bierzemy. Kubeczki, kubeczki ustawimy sobie tutaj na stoliczku. Kubeczki oczywiście muszą być świąteczne. Jeszcze więcej słodyczy. Mamy tutaj świąteczne cukiereczki, świąteczne laski cukrowe, ależ to apetycznie wygląda. Musimy to wszystko rozłożyć tutaj na naszym stoliku. Bierzemy do ręki teraz nożyczki, bierzemy tutaj jakiś kawałek y, papieru i wycinamy girlandę. Girlanda pierwsza z nich to będzie taka z przepiękną kokardą. Kolejna girlanda będzie z pierniczkami i ona będzie wisiała zaraz obok. Kolejna girlanda będzie z przepięknymi gwiazdeczkami. Jestem ciekawa, która z tych girland podoba Wam się najbardziej. Mamy jeszcze taką mroźną, zimową, powiesimy ją z tej strony. No i na sam koniec została mi jeszcze girlanda do zrobienia, yy, taka zielona, jakby choinkowa, z takimi kolorowymi bombeczkami. Ozdoby lądują tutaj zaraz przy kominku. Musimy stworzyć fantastyczny klimacik. Widzicie na kominku miejsce na skarpetki do powieszenia, więc szybciutko je zróbmy. Pierwsza skarpetka będzie miała ciasteczka, druga skarpetka będzie miała bałwanka. Brakuje mi jeszcze dwóch miejsc, więc biorę kolejny kawałek materiału. Zróbmy sobie świętego Mikołaja, a Wy koniecznie już się zastanawiajcie i piszcie na dole w komentarzu świąteczna Toca Life World czy świąteczny Avatar World. Koniecznie głosujcie i koniecznie dajcie mi znać w komentarzu. No i mamy to przepiękny świąteczny pokoik zrobiony, a Wy już głosujcie i komentujcie. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Mam nadzieję, że te święta są radosne i magiczne, no i śnieżne. Do usłyszenia! Pa, pa!